Konrad Zawadzki, jestem pracownikiem Urzędu Miasta Poznania, kieruję Biurem Informacji Teleinformatycznej. Jego marketingowa nazwa to Poznań Kontakt. Pod taką nazwą funkcjonujemy na rzecz naszych klientów, mieszkańców miasta Poznania. Środowisko call centrowe jest obecne w Polsce co najmniej od dwudziestu lat. To w przypadku administracji publicznej, w przypadku samorządu jest historia dużo krótsza, bo około pięciu lat temu Poznań utworzył swoje Biuro Informacji Teleinformatycznej, czyli pierwsze call center w Polsce, pierwsze call center służące mieszkańcom miasta. Zauważyliśmy, że to środowisko zaczyna, zaczyna się powiększać. Coraz więcej miast w Polsce albo interesuje się tym tematem, albo już utworzyło swoje centra. Wobec tego z kolegami z tych miast, które takie centra uruchomiły, postanowiliśmy zawiązać radę programową. Ta rada spotkała się dwa miesiące temu i doszła do wniosku, że jest już czas, jest już potrzeba po temu, żeby zaproponować administracji publicznej ze szczególnym wskazaniem na samorząd takie forum, w którym będziemy mogli się spotkać, będziemy mogli się zobaczyć i będziemy mogli wymienić doświadczenia. Nasza konferencja pod przewrotnym nazwę, nazwą Petent dwa zero miała właśnie temu służyć, po to się tutaj w Warszawie spotkaliśmy. My obecnie jesteśmy w bardzo ciekawym momencie naszej historii, dlatego że właśnie teraz odbywa się rekrutacja na kolejne stanowiska pracy w moim biurze. To się wzięło z sukcesu, jakim okazał się kontakt telefoniczny w tej szczególnej formule, w formule masowych odpowiedzi na pytania mieszkańców w Poznaniu. My zaczynaliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku od pięćdziesięciu tysięcy rozmów rocznie. Obecnie, to znaczy za rok dwa tysiące trzynasty zanotowaliśmy trzysta pięćdziesiąt tysięcy takich rozmów, właściwie przy niewiele powiększonym składzie naszego biura i zwyczajnie okazało się, że ponieważ tendencja jest wzrostowa, wobec tego musimy zacząć się wzmacniać. Na dodatek mamy nowych klientów, klientów, którzy oczekują tego, że ich informacja poprzez nasze call center dotrze w sposób bardziej precyzyjny, bardziej powszechny do mieszkańców. Są to takie podmioty jak Związek Międzygminny Zagospodarowania Odpadów, Zarząd Transportu Miejskiego, czyli już podmioty, które operują na naprawdę masowym, masowym kliencie. W przypadku Poznania wygląda to tak, że w mieście jest około pięćset pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, przynajmniej dwieście tysięcy to są osoby Dorosłe to są osoby, które korzystają aktywnie z usług administracyjnych. One chcą mieć usługę szybką, chcą mieć usługę pewną i naj, najlepiej pod ręką, a pod ręką jest właśnie telefon. I my takiej usługi, my takiej usługi im udzielamy.